Si aujourd'hui vous écoutez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Powiedzieliśmy: chwała Tobie, Chryste. Jesteśmy gotowi przyjąć to słowo, które przychodzi, że pocznie się, pocznie się we mnie Syn Boży. Jesteśmy gotowi przyjąć, bo to słowo nie jest rzucone na wiatr. Bóg nie jest jak człowiek, który mówi obietnicę na wiatr, obiecuje gruszki na wierzbie. Bóg, kiedy mówi słowo, to to słowo ma moc wypełnić się w naszym życiu. Bóg chce je wypełnić. Mówiliśmy: chwała Tobie, Panie, chwała Tobie, Chryste, mówiąc tak. Chcemy powiedzieć w naszym życiu tak, żeby Bóg dał, wbrew naszym możliwościom. Jak się to stanie? Nie znam męża.
Jakże się to stanie? Znam swoje możliwości. Wielkie chęci, słomiany zapał, a potem przychodzą sytuacje i, i jest jak zawsze, a miało być tak pięknie. To jest obietnica Boga. I cała ta obietnica Boga nie jest zbudowana na naszych możliwościach, tylko Duch Święty przyjdzie, ocieni nas i doprowadzi do końca to, co zaczął. Myślę, to jest bardzo ważne, żebyśmy zawsze, jak słuchamy słowa, nie mówili słów na wiatr, bo Bóg nie, Bóg nie mówi słów na wiatr, kiedy daje nam słowo. Niestety mamy ten problem taki, że uczymy się mówić, tak się po prostu mówi, nie? Mówi się, po prostu tak się mówi. Na słowo, oto Słowo Boże mówimy, Bogu niech będą dzięki, dzięki, że nam daje to słowo, że to słowo chce się w nas zrealizować, ale tu wpada, tam wylatuje. Serio do mnie mówisz? Na pewno do kogoś innego to słowo było. Ale to słowo, Bóg nas tu zgromadził, Bóg nas tu zaprosił. To słowo staje się ciałem, będzie przychodziło w tej Eucharystii i zanim go przyjmiemy, będziemy, będziemy słyszeć błogosławieni, którzy zostali wezwani. Bóg nas tu zgromadził, Bóg nas wezwał. Także tych, którzy uczestniczą online, bo nie mogą inaczej. Wczoraj dostałem taką wiadomość od jednej siostry, która jest w Rzymie i jest zamknięta, bo mają koronawirusa i, i, i są na kwarantannie, nie mają Eucharystii przez te dni, bo nie może nikt do nich przyjść. Rozumiecie, cierpienie ogromne. I mi dziękowała za tą możliwość. Dziękowała wczoraj Tomkowi za to, że pozdrowił także. To jest fakt. Dla Boga nie ma granic. My mamy granice. My mamy nasze kanały utarte, w których spodziewamy się, że Bóg będzie przychodził. Maria nie była utartym kanałem, jak Bóg przychodzi. Bo spodziewa się, że Bóg przyjdzie w świątyni, że Bóg tam się objawia, że trzeba tam pójść, żeby doświadczyć Jego obecności. A się okazuje, że Bóg przychodzi do Nazaretu, do dziury zabitej dechami, do miejscowości, której nazwa jest nieznana. No jest znana, prawda? No jest, wiemy z Ewangelii, słyszeliśmy. Jak słyszą, że Chrystus jest z Nazaretu, to mówią, co może być dobrego z Nazaretu. No to, to tak, tak jest znana ta nazwa. Natomiast w Piśmie Świętej, w historii zbawienia nigdy nie występuje. Do młodej dziewczyny, do dziewicy przychodzi i mówi, że będzie mieć syna. Czy może być coś bardziej irracjonalnego? Czy to jest normalna droga postępowania, tak do której my jesteśmy przyzwyczajeni, że może przyjść tylko tu, może przyjść tylko w ten sposób, bo przyzwyczailiśmy się, bo są pewne utarte szlaki, na których Bóg działa w naszym życiu.
Ale Bóg nie jest ograniczony do tych utartych szlaków. Dlaczego? Bo Bóg kocha człowieka. Dlatego nie jest ograniczony. I dlatego, kiedy my zamykamy Mu jedne drzwi, Bóg znajduje drugie. Kiedy zamykamy drugie, Bóg otwiera okno. Jest takie piękne słowo w tradycji Izraela, które mówi, że otwórz mi, otwórz mi takie szczelinę na czubek szpilki, a ja ci otworzę drzwi wiodące do domu, tak szeroko, że nawet się nie spodziewasz. Co jest tym czubkiem szpilki? Czubkiem szpilki jest tak, jest to słowo, które powiedzieliśmy, chwała Tobie, Chryste. Niech mi się stanie według Twego słowa. Ty, który przychodzisz dzisiaj, to jest słowo dobrej nowiny. Mnie, powiem szczerze, dzisiaj bardzo porusza to pierwsze czytanie. Nie wiem, na, na ile to czytanie jest czytelne dla nas. Ta hi- historia Achaza. Bo kiedy się słucha tego urywku, tego fragmentu, który jest wyjęty z całego kontekstu, to myśli się, no, no dlaczego potem prorok Izajasz mówi tak ostro, czy, czy mało wam się uprzykrzać ludziom, że uprzykrzacie się także mojemu Bogu. Jak on mówi, nie chcę Boga wystawiać na próbę. Przecież jest powiedziane, żeby nie wystawiać Boga na próbę. Chrystus na pustyni, kiedy był kuszony, mówi, że nie będziesz wystawiał Boga na próbę. To co tu jest w tym złego? Otóż jest złego. Jak się zna historię i, i słyszy to słowo w kontekście historii. Achaz był bardzo złym królem. Jest, jak, jak czytamy w drugiej Księdze Królewskiej, jest ta cała historia, zaczyna się w szesnastym rozdziale. Jest powiedziane, że miał dwadzieścia lat, jak wstąpił na tron. I mówił, że czynił to, co jest złe w oczach Pana. Od początku czynił to, co jest złe. Nawet swego syna przeprowadził przez ogień, czyli spalił w ofierze syna Bogu. Czy może być coś bardziej irracjonalnego, jak życie, które się otrzymywało, poświęcić? Po co? Po co przeprowadzano synów przez ogień? Żeby zapewnić sobie sukces, żeby zapewnić sobie błogosławieństwo, żeby moje życie owocowało tak, jak ja sobie wyobrażam. I dzisiaj może się gorszymy tym, prawda, że jak to można swojego syna poświęcić, spalić na ofierze. Pomyślcie, ile rodzin, ile ojców przeprowadza swoje dzieci przez ogień, dlatego, żeby były pieniądze, rezygnując z bycia razem z rodziną. Ile? Ile to się, ile razy to się dzieje, kiedy nie jesteśmy gotowi dać swój czas, zmarnować czas, żeby być ze swoim dzieckiem. Nie?
Słowo, które mówi, składał ofiary kadzielne na wyżynach innym bożkom. Był taki był Achaz. I w pewnym momencie przychodzi bardzo trudna sytuacja, mianowicie król Aramu i król Izraela, czyli państw ościennych, sprzysięgają się, sprzymierzają się i, i atakują Judę. Oblegają Jerozolimę. I Achaz jest przerażony, bo te siły są przeważające. Wydaje się, że nie mają żadnych szans. I on leży w takiej depresji na łóżku i myśli, jakie znaleźć rozwiązanie. I oczywiście znajduje rozwiązanie, jak czytamy tą historię. Udać się do króla Asyrii, potężnego Tiglat-Pilezara. Jestem twoim sługą, jestem twoim synem, pomóż mi. Jestem gotowy dać wszystko, żebyś przyszedł mi z pomocą. I w tym momencie, kiedy on ma tę myśl, którą potem realizuje, dlatego nie przyjmuje proroka, który przychodzi do niego i mówi: żądaj od, Bogu, od Boga znaku. Nie, nie uciekaj się do innych sprzymierzeńców. Bóg jest obroną tego miasta. Bóg cię obroni, Bóg odpowie, Bóg ma wyjście z tej sytuacji, Bóg będzie walczył, tak jak w historii. Tak jak w historii wyprowadził Izraela z Egiptu, jak przeprowadził go czterdzieści lat przez pustynię, jak dał zdobyć ziemię obiecaną. Bóg jest Panem. Bo jeżeli pójdziesz sprzymierzyć się z innym królem, na końcu będziesz służył jego bogom. Dlatego Achaz nie chce przyjąć tego znaku. On mówi, narodzi ci się syn. To będzie znak. Wiecie, jest bardzo ciekawe, bo on oczywiście nie przyjmuje tego. Idzie, prosi Tiglat-Pilezera o pomoc. Ten przyjeżdża, rzeczywiście podbija Aram, króla te, Aramu, pozbawia życia. Ale Achaz, który potem idzie złożyć daninę, patrzy się na świątynię, która tam jest i każe zrobić podobny ołtarz w świątyni jerozolimskiej. Zastępuje ołtarz Pana ołtarzem tego bóstwa. Niszczy wiele różnych rzeczy w świątyni i zamurowuje, to jest bardzo ciekawe, zamurowuje przejście z pałacu do świątyni. Nie? Bardzo symboliczne, że kiedy sprzymierzamy się z innymi, z innymi bogami przeciwko Bogu Izraela, kiedy szukamy wyjścia na własną rękę, to przejście, to wejście do świątyni, do miejsca świętego, do bliskości z Bogiem zostaje zamurowane. Taka jest historia.
Ale mnie bardzo porusza inna sytuacja, mianowicie, że Bóg nie rezygnuje z historii zbawienia z Izraelem. Bo ta obietnica, którą składa Achazowi, że tobie urodzi się syn, panna porodzi dziecko. I mówią, kiedy się czyta, to mówi się, że ten znak najprawdopodobniej dotyczy żony Achaza, która jest w stanie błogosławionym. Mówi, to twój syn będzie odpowiedzią na tą sytuację. I rzeczywiście jego syn Ezechiasz jest odwróceniem ojca. I to, to jest, wiecie, bardzo poruszające, że niezależnie od tego, jak zły jest jego ojciec, jakie mu dawał, jaki mu dawał przykład, jak wyglądało jego, jego relacja z Panem Bogiem, to Ezechiasz jest, czyni wszystko, wszystko inaczej, jest, jest człowiekiem wierzącym. On niszczy wszystkie stele, to czytaliśmy wczoraj, nie? Wszystkie wyżyny, wszystkie ołtarze bóstw pogańskich. Niszczy także tego węża miedzianego, który oni trzymali, który zaczynali uwielbiać. I potem historia się powtarza i znowu ta Asyria, która kiedyś była sprzymierzeńcem, zaczyna zagrażać. Jest Sennacheryb, który jest po Tiglat-Pilezarze władcą Asyrii, najeżdża Judę. Zdobywa prawie wszystkie miasta warowne i oblega Jerozolimę. I wysyła swojego y, takiego doradcę, który urąga. Mówi, twój Bóg cię ocali? Ha. Ale Ezechiasz, wiecie, jest powiedziane, ten list dostaje od, od króla, w którym, w którym król go zachęca do tego, żeby mu się poddał, żeby uznał go za swojego pana, żeby zrobił to samo, co jego ojciec. A on bierze ten list, jest taki piękny fragment. Ezechiasz wziął list z rąk posłów, przeczytał go, następnie poszedł do świątyni pańskiej i rozwinął go przed Panem. Nie? On nie szuka sprzymierzeńców. Idzie i dialoguje z Bogiem o tym cierpieniu, o tym niebezpieczeństwie. Wiecie, co się dzieje? Znowu przychodzi Izajasz, ten sam, który przyszedł do jego ojca i mówi, nie bój się. Bóg odpowie. I rzeczywiście w nocy przychodził, przychodzi anioł pański do obozowiska yy, asyryjskiego. Przechodzi tak jak w Egipcie, kiedy pobił pierworodnych i pobija sto osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Kiedy budzą się rano, widzą obok siebie trupy, ci, którzy przeżyli. I uciekają co prędko z powrotem do siebie.
Nie? Zupełnie inny sposób postępowania. Wiecie, i to jest ten znak, który Bóg daje. Ja myślę, że to jest takie słowo, które przychodzi także dzisiaj do nas. Na te nasze różne walki, na nasze niemoce, może na te restrykcje, które są przed nami, na trudności, które przeżywamy, na chorobę, w której jesteśmy, na kwarantanny, w których jesteśmy zamknięci. Dialogować z Bogiem o swoim cierpieniu, nie szukać sprzymierzeńców, nie próbować się buntować, nie próbować iść na barykady, nie próbować szukać rozwiązania na własną rękę, bo na końcu, kiedy będziemy szukać rozwiązania na własną rękę, nie pozwolimy, żeby Bóg nam odpowiedział, to wylądujemy służąc innym Bogom, poświęcając naszą rodzinę. Bo Bóg przewidział odpowiedź. Tą odpowiedzią jest Chrystus. Tą odpowiedzią jest Syn Boży. Bo Bóg odpowiada życiem. Takie słowo, które, które dzisiaj słyszę, które uczy, to czytanie z historii zbawienia. Ojciec i Syn. I to oczywiście też oprócz tego daje nam, daje nam ogromną nadzieję, że mimo naszych grzechów, mimo naszych błędów, które popełniamy, Bóg jest tym, który prowadzi historię. Ale z drugiej strony myślę też, nie wiem, muszę to powiedzieć, bo gdzieś czuję, że to trzeba powiedzieć, żebyśmy przyjęli znak, który daje. Może dzisiaj Bóg mówi, chcę ci dać syna, chcę ci dać dziecko kolejne. Jesteś gotowy przyjąć ten znak, bo on jest odpowiedzią. Nie wiem. Może, może mówi, chcę ci dać chorobę, ten znak. Chcę ci dać trudność. Chcę ci dać sytuację konfliktową. Dać ci znak, bo ona jest pomocą, jest odpowiedzią na to niebezpieczeństwo, w którym się znajdujesz. Mówimy, nie będę wystawiał Pana Boga na próbę, dziękuję serdecznie. Znajdę sobie wyjście z sytuacji. Czy pozwolimy Bogu dać syna? Bo obojętnie, czy to jest kolejne dziecko, czy to jest może utrata pracy, albo choroba, albo, nie wiem, niedołężność. Mówię o takich trudnych sytuacjach, dlatego że zawsze te trudne sytuacje jest trudno odczytać jako znak, który może dawać Bóg dla naszego zbawienia, że to, że to jest coś, co prowadzi do tego, żeby życie przyszło do nas, przyszło do naszych rodzin, do naszych małżeństw. Że Bóg może posługiwać się tym znakiem, znakiem krzyża, żeby narodził się ten nowy syn, to, to czego oczekują narody. Takie pytanie, które jest otwarte.
N'endurcissez pas Votre cœur.